Siemanko, witam Was w kolejnym Pijanym Rowerzyście. Dzisiaj muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo fajny dzień. Taki późno, późna zima, jeszcze nie wiosna, już słońce takie jest wyraźniejsze, niebo takie lekko tylko gdzieś tam chmury, więc zapowiada się, że będzie bardzo, bardzo ładnie. Ma być ciepło we Wrocławiu, dzisiaj ma być nawet dziewięć, może dziesięć stopni. Przynajmniej tak słyszałem, sam tego nie sprawdzałem, <laughs> ale żona tak mówiła, że tak widziała, więc może rzeczywiście tak jest. Eee, to właśnie czasami mam tak, że nie wiem jak wy, w taki dzień to się myśli, że a zagrałbym coś takiego sielskiego, jakiś Heroes of Might and Magic, albo Settlersów, dwójeczkę, czy tam jakichś innych, takie wiecie, coś, coś przyjemnego by się chciało. Także zobaczymy, jak się to wszystko potoczy. A czy ja w coś grałem? Ano grałem, ano skończyłem Call of Duty Modern Warfare. Kampania skończona, pograne zdziebko multi. Myślę, że no w weekend to na pewno nagram recenzję, ja będę się starał. Płytkę oddam, bo to jest pożyczona. Ja, znaczy, ja widzę, gdzie są rzeczy, które mogą przytrzymać przy multi, które łapią ludzi, ale ja, to nie jest ten fan, który ja potrzebuję. Niemniej, no multi wiadomo, jest, jest spoko. Jest spoko, jak ktoś lubi ten rodzaj. Ja powiedzmy, gdyby nie było nic innego, to bym w to grał. Ale że mam dużo różnych innych rzeczy, nie widzę sensu, żeby się tam wdrażać, szczególnie, że żeby pograć dłużej w to, to musiałem to kupić. To jest drogie, nieopłacalne, nie ma sensu. Także aktualnie zostaję przy tym, co mam. Dodatkowo jeszcze przecież jest Game Pass, gdzie muszę skończyć Dishonored dwójkę. Jestem, zacząłem aktualnie ósmą misję. Obudziłem się na początku ósmej misji, więc, e, więc zostały mi dwie misje. Także jedziemy z koksem. E, mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że się uda skończyć Dishonored e, no jakoś niebawem, niebawem. Na, najlepiej by było skończyć do weekendu, w weekend nagrać recenzję Dishonored i Call of Duty. E, może razem, może, może jedna w piątek, a druga w niedzielę. No fajnie by było te dwie gry ograć, bo wtedy Najprawdopodobniej wziąłbym się za kolejne dwie tak porządniej, czyli, czyli Dooma dwójeczkę bym pociągnął może do końca, może by się udało przed premierą Dooma Eternal. Eee, a jak nie, to jeszcze wersja druga to jest Children of Morta, żeby mimo wszystko e, zaliczyć tę grę, a przynajmniej spróbować jej przed końcem Game Passa, żeby zobaczyć, czym się tak ludzie zachwycają, e, bo nie wątpię, że jest czym. Tak naprawdę widziałem, pff, nie wiem, czy widziałem gameplay, nie, pewnie widziałem gdzieś gameplay, ale dawno e, i też w urywkach, więc, więc tylko tak pobieżnie wiem, że co to tam może być. Jestem ciekawy, jak to w mechanice się sprawdzi na żywo, bo na żywo można się totalnie zaskoczyć <laughs> funkcjonowaniem gry. Jest, odbiór jest zupełnie inny. Jak na przykład część z was pewnie grała Dooma trójkę. Ja grałem właśnie pierwszy raz w tamtym tygodniu i jak doszedłem do miejsca, gdzie dostaje się pistolet maszynowy i pierwszy raz z niego zacząłem strzelać, to <laughs> autentycznie nie widziałem e, gorszego strzelania z karabinu maszynowego, kurwa, od lat. Autentycznie od lat. Totalnie. Ja narzekałem na Wolfa, <laughs> ale to, co zaprezentował Doom trójka, to jest totalna jakaś kpina tam. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie wiem, jak to się mogło w ogóle stać, że, że e, ludzie, którzy zrobili te dwie pierwsze gry, ludzie, którzy zrobili tą Dooma dwa tysiące szesnaście, gdzieś tam w środku coś się odjebało takiego, <laughs> że ja nie, ja nie wiem. Ja po prostu, kurwa, nie wiem. No dobra. E, także co? E, mamy aktualnie omówione granie. Chyba. Może coś mi się jeszcze przypomni. E, ale jeszcze z takich ciekawostek. Z ciekawostek. E, pamiętacie, jakiś czas temu mówiłem, że tam się uczę z Pythonem troszkę. E, I te, tego Pythona troszkę odstawiłem. E, natomiast gdzieś tam temat powrócił przy okazji, bo e, ktoś, ktoś, kto się zaczynał uczyć e, jako w materiałach i, i jakby, jakby rzeczach, z których powinien korzystać, dostał informację, że będzie trochę robione w, na stronie Replit, czyli to jest to, gdzie ja mówiłem, że można sobie kodować e, nawet w pracy, takie kodowanie, wiecie, w chmurze, taki notatnik w chmurze, coś takiego dla programistów. E, można tam sobie wybrać języki e, różne i przy okazji jest kompilator do większości z nich, znaczy prawdopodobnie do wszystkich jest kompilator, które są. E, także, także można sobie zobaczyć, co, jak ten kod działa.
No i... Aha, dobra, moment, dochodzę, dojeżdżam. No i mówię, że o, ja tutaj właśnie konto mam na tym Replit, to ci pokażę. I włączyłem stronę i okazało się, że zapomniałem hasła. Mówię, o kurde, no to lipa. Eee, I później mówię, no dobra, to ci nie pokażę, ale w każdym razie fajna strona i coś tam, coś tam. Na drugi dzień mówię, kurde, nie, muszę to hasło znaleźć. No i znalazłem to hasło, zalogowałem się tam i tak mówię, a zobaczę sobie, co tam ostatnio napisałem. I tak patrzę, mówię, o kurczak. Totalnie wyleciało mi wszystko z pamięci. Eee, masę rzeczy zapomniałem. Eee, niestety eee, tak to jest, eee, że zarówno matematykę ja tak miałem, jak i właśnie rzeczy informatyczne. Jak się w czymś nie siedzi, czegoś się nie robi, to się po prostu o tym zapomina, jak to funkcjonuje. Eee, A jeżeli to e, zrozumiesz i robisz, to to się wydaje proste. Także odpuściłem, dziewięć miesięcy chyba odpuściłem zupełnie zero i dziura się taka zrobiła totalna. Dlatego czasami sobie gdzieś tam po prostu robię, znowu muszę zaczynać od zera tak naprawdę. Znaczy, wiecie, no mógłbym nie zaczynać od zera, e, mógłbym po prostu ten, ale staram się tak e, powrócić spokojnie, powoli, bez szarpania e, mocno tempa. Więc lecę sobie powoli, tylko tym razem sobie wziąłem, bo wcześniej się uczyłem z książki, książki polskojęzycznej. E, teraz wziąłem e, z tego, co się na początku wydaje, łatwiejszą książkę angielskojęzyczną, bo ona, ona ma mniej przykładów, mniej, e, mniej e, wiecie, różnych odnóg danego, danej dziedziny, czyli wiecie, nie porusza wszystkich tam metod, czy tam e, komend, ale ogólny zarys daje, więc raz, że się mogę obczaić z językiem e, angielskim w, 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 no, sensu stricte podprogramowanie, żeby te pojęcie złapać, e, a dwa, że e, lecę dość szybko z materiałem, bo jest raczej właśnie taka pobieżna, więc, więc przelecę sobie to i później, później zobaczymy. Przy okazji robię też po, bardzo powoli, to tak naprawdę e, takie lekkie grzebanie gdzieś tam w tym Accessie, ale ten Access coś mnie nie ciągnie do niego. Może jak zaczną się jakieś ciekawsze rzeczy, bo na razie są takie z jednej strony podstawy, ale też one nie są takie łatwo oczywiste, więc tak ni w pizdę, ni w oko, że tak powiem. E, ale, ale może się, może w końcu załapie. Może jeżeli będzie w końcu, bo, bo z tego co się orientuję, to Access się łączy z V B A. Gdzieś tam jakieś kodowanie można dodać, e, jakieś tam polecenia. Więc jak to wejdzie, to, to może być ciekawiej troszkę.
No zobaczymy, zobaczymy. No i też yy, przypomniało mi się, dlaczego zostawiłem Pythona, no bo nie mogłem tego robić w robocie, bo, bo doszedłem do takiego, doszedłem do takiego momentu, że muszę doinstalować kolejnej biblioteki, żeby przerobić tamtą książkę. Nie mogę tego zrobić wirtualnie, nie mogę tego zrobić w tym środowisku, gdzie sobie to, to robię. Musiałbym zrobić na komputerze w domu. No a w domu nie robię rzeczy takich żadnych. W domu jest totalna laba. W domu, jeżeli robię coś, że tak powiem, rozwojowego dla siebie, to co najwyżej ćwiczę. E, a, ale wszelka edukacja w domu odpada. Nie, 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 nie. Ja w domu poświęcam się na same przyjemności. Może to źle. Ja co masz, mi dużo nie brakuje w życiu, e, także jakoś spoko, spoko sobie leci. E, o cholerka. Dobra. To myślę, że będziemy w takim razie kończyć. Ja sobie tutaj wyjmuję telefon. E, no i rzeczywiście ta rada o tym przeczyszczeniu gniazda chyba działa, bo i słuchawki jakoś lepiej działają i ten mikrofon chyba też w miarę, więc, więc dziękuję za poradę. Sprawdziła się. Czasami właśnie proste rzeczy potrafią zdziałać cuda. Dobra. Eee, tyle. Trzymajcie się. Narka.